Pytanie 104. Konflikt pokoleń. Omów zagadnienie na podstawie tanga Sławomira Mrożka. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Ludzie kierują się w życiu różnymi wartościami, które często są im wpajane już od dziecka, jednak z biegiem czasu ulegają one zmianie. Na pewne sprawy zupełnie inaczej patrzymy z perspektywy człowieka dojrzałego niż dziecka czy młodzieńca. Różnice te, stare jak świat, doprowadzają do równie odwiecznej niemożności porozumienia się osób starszych z młodszymi. Jest to częstym tematem utworów literackich. Konflikt pokoleń wynika z odmiennych wartości, które wyznajemy w różnych okresach naszego życia i najmocniej widoczny jest on na przykładzie rodziny, który może doprowadzić nawet do tragedii. Sławomir Mrożek w swojej tragikomedii Tango ukazał rodzinę trzypokoleniową. Najbardziej widoczny jest jednak spór pomiędzy pokoleniem średnim i najmłodszym, czyli rodziców i ich dzieci. W tekście Mrożka ma on charakter groteskowy, gdyż autor przypisał poszczególnym pokoleniom inne postawy niż się powszechnie przyjmuje. Rodzice, czyli Stomil i Eleonora, propagandują liberalizm, całkowite wyzwolenie się od wszelkich ograniczeń. Mówią o potrzebie wciąż nowych wyzwań i eksperymentów oraz odrzucają tradycji i przeszłości. Manifestują to bałaganem panującym w ich mieszkaniu, gdzie obok wózka dziecięcego i sukni ślubnej sprzed ponad 20 lat stoi także katafalk pozostały po pogrzebie dziadka. Artysta Stomil tworzy eksperymentalne przedstawienia na przykład o stworzeniu świata, zrywając ze sztuką klasyczną. W domu chodzi w rozpiętej piżamie. Związek małżonków jest także postępowy. Eleonora zdradza męża z Edkiem, zaś Stomil to akceptuje. Jej brak zasad jest nie do przyjęcia dla syna Artura. Młodzieniec prowadzi uporządkowane życie, chodzi w eleganckim garniturze i studiuje aż 3 fakultety. Próbuje zmusić Stomila do przerwania romansu matki oraz do schludnego ubioru. Żąda posprzątania mieszkania i wprowadzenia surowych zasad, które obowiązywały wcześniej, zanim postępowi rodzice je odrzucili. Czyni to z niego konserwatystę i doprowadza do otwartego konfliktu w rodzinie. Artur próbuje zmusić rodzinę do przyjęcia jego koncepcji życia, najpierw planując konserwatywny, tradycyjny ślub z Alą, w którym wszyscy mają uczestniczyć, ubrani i zachowując się według jego zasad. W końcu nawet grozi im pistoletem. Przeciwne postawy, które reprezentują przedstawiciele różnych pokoleń, nieuchronnie prowadzą do konfliktu. Pomysł Mrożka, by zamienić pokolenia rolami, ukazuje jeszcze wyraźniej fakt, że konflikty pomiędzy nimi wystąpi zawsze, niezależnie co zaproponuje starsze pokolenie, młodsze zawsze się zbuntuje. Nie musi to być bunt przeciwko tradycji w obronie wolności, lecz może nawet stać się odwrotnie. Niemożność porozumienia się pokolenia rodziców i dzieci ukazuje również komedia Moliera Skąpiec nawiązuje ona do uniwersalnego schematu, w myśl którego dojrzałość czy starość kojarzą się z rozsądkiem i racjonalnym myśleniem, zaś młodość z uleganiem emocjom i wiarą w siłę uczuć. Tytułowy skąpiec Harpagon, głowa rodziny, jest skrajnym materialistą. Uczucia nie odgrywają w jego życiu żadnej roli. Własne dzieci postrzega jako ciężar, osoby, które musi wykarmić kosztem najcenniejszego dla niego złota. Gotowy jest zmusić je do niechcianych małżeństw, które pozbawią go konieczności dalszego ich utrzymywania. Nie zamierza słuchać ich żalów, nie interesują go ich uczucia i cierpienie. Wierzy, że jako ojciec ma prawo decydować o ich życiu. Młodzi sądzą jednak, że to miłość jest jedyną wartością, która gwarantuje szczęście. Kleant zamierza poślubić ubogą Mariannę, zaś Eliza równie niemajętnego Waleriego. Pragną wolności i możliwości samodzielnego decydowania o swoim losie. Nigdy nie zaakceptują postawy ojca, podobnie jak on nigdy ich nie zrozumie. Młodzi wprawdzie mogą w końcu pójść za głosem serca, lecz nie zawdzięczają tego wyrozumiałości Harpagona. Został on przekonany do zgody na ich małżeństwa pieniędzmi, które do końca pozostały dla niego największą wartością. Konflikt między pokoleniami mógł zatem doprowadzić do katastrofy, a choć udało się jej uniknąć, to ta rodzina nigdy nie będzie funkcjonowała w zgodzie. Z przynależnością do danego pokolenia wiąże się pewne spostrzeżenie na świat i określona hierarchia wartości. Często jest to przyczyną niemożliwości porozumienia się przedstawicieli różnych pokoleń. Ten konflikt szczególnie bolesny jest w rodzinie, której więzi może osłabić, a nawet nieodwracalnie zerwać.